Cześć Wam. Dzisiaj temat piaskowania, a w zasadzie piasku do piaskowania. Yy... Nie używam tego piasku za dużo, więc kupowanie go na tony, a tak w tej chwili sprzedają najczęściej, oczywiście w rozsądnych cenach, nie ma sensu. Trzeba sobie piasek przesiać samemu. Wrzucić do garażu, wysuszyć, a potem przesiać. I wymyśliłem sobie, patrząc na to, co jest na rynku, na świecie, wymyśliłem sobie zbudowanie sita. Jak na razie zrobiłem sobie dwie takie, dwa takie sitka. Nie wiem, czy to widać na filmie. To ma trochę większe oczka, a to ma mniejsze oczka. Ma być zamontowane jedno nad drugim, ponieważ piasek do piaskowania się zużywa, rozbija się na drobne i powstaje pyłek, który robi tylko kurz, zadymę, nic nie widać i przeszkadza. Więc to cieńsze sito, drobniejsze sito ma odcedzić ten kurz, a to ma odcedzić wszystkie śmieci, ma przez to przelecieć tylko ta frakcja, która jest używana przeze mnie do piaskowania. Ja nie używam grubego piasku. To jest chyba oczko jeden przecinek dwa milimetra.
A tutaj zero przecinek trzy albo zero przecinek cztery milimetra. Czyli wszystko, co jest pomiędzy, jest używane przeze mnie do piaskowania. Nie piaskuję grubych, dużych konstrukcji, piaskuję drobne elementy, piaskuję cegły, czasem drewno, więc nie potrzebuję bardzo grubego piachu. Teraz sobie przejdę do robienia yy, stojaka do tego. Jakąś pierwszą małą próbę tego wykonałem na piasku, na drobnym piasku, yy, drobnym, wróć, na suchym piasku, bo mokrego się nie da przesiać. Mam w garażu wsypane trochę piachu po prostu, które sobie tam już leży w zasadzie od początku wakacji. No i wyschł. Później jak to poprzesiewam, to, to jak będę potrzebował, wrzucę sobie kolejne trochę i czy tam jedną kastę budowlaną, czy dwie, czy trzy. Wsypię, rozsypię po podłodze, niech sobie wyschnie, zamiotę, zbiorę i wykorzystam. Mała przebitka. Postępy prac pomalutku do przodu. E, tak jak widzicie, zrobiłem sobie dwa sitka. Nie wiem, czy to kamerka pokaże, czy nie. Jedno grubsze, jedno cieńsze. Jako że ta siatka jedna i druga są cienkie bardzo, to pod spód wstawiłem taką siatkę ciętą z blachy. To się chyba tak nazywa. Z jakiejś tam milimetrowej czy półtora milimetrowej blachy, co naprawdę usztywniło. I mam nadzieję, że to wytrzyma. Teraz trzeba zrobić tutaj yy, spusty do śmieci, do piasku właściwego, a do kuwety ma się sypać to, co też będzie do wyrzucenia. A po to do kuwety, żeby tego nie musieć zbierać z podłogi. Będzie trzeba, to się tutaj jeszcze dorobi jakieś takie blaszki, taki w cudzysłowie lejek. O, także na razie tyle. Nie jest to wielkie, bo to nie musi być wielkie. I sobie będzie się... O, widać? Widać. Będzie się bujało, trząchało. Zostanie jakiś silniczek na górze, tu gdzieś zamocowany z mimośrodem, który będzie tym bujał. No dobra, idę poszukać blachy, trzeba dorabiać dalej. No dobra, koniec żartów, można się śmiać. E, taki patent śmieszny. Coś tam przyspawane, żeby tylko rzucało na boki. Natomiast e, e, tak, jestem już po jakiejś tam próbie. O, widać? Widać. Widać, nie widać, trochę widać, trochę nie widać. Więc tak, tu mamy syf. Tu mamy piasek, który teoretycznie ma być użyty do piaskowania.
A tu mamy, a tu mamy to, czego nie chcemy. Czyli jest tego naprawdę sporo. Czyli to, co robi zadymę, czyli ta cała frakcja taka poniżej zero przecinek trzy milimetra. Yy, działa. Naprawdę działa i naprawdę mi się ten piaseczek podoba. Do piaskowania delikatnego mojego. O, widzicie? Jest coś brzydkiego. Jest kamyczek. Ale już Wam mówię, dlaczego jest kamyczek. <clears throat> Muszę albo zmienić ten wysyp, dlatego tak wiaderka sobie postawiłem, bo muszę albo ten syp zrobić taki długi, żeby sięgał aż tam, do tego wiadra, albo muszę mu zrobić tutaj wyższe, yy, wyższe boki. Tu i tu, i tutaj też, tam, tak, tutaj po całości, po tej całości. Bo jak to włączę, to wibracje powodują od tego odbijanie się od tej siatki kamyczków i one po prostu przeskakują tędy i wpadają mi do wiaderka, do którego nie mają wpadać. Więc są dwa rozwiązania. Prościej i szybciej będzie mi w tej chwili do, dociąć paski blachy i po prostu tutaj przyspawać. I na razie chyba tak uczynię. Zdejmę sobie to jedno sito, wezmę sobie je na, na stół jeszcze raz. A propos wiertarki, nie będę na razie kupował silnika specjalnie. Ja nie mam nic na dwieście trzydzieści woltów. Nie będę kupował specjalnie silnika, żeby sprawdzić, czy to działa, czy moja koncepcja okazała się słuszna. Już widzę, że okazała się słuszna, więc możliwe, że zakupię sobie taki silniczek. Są takie fajne silniki z zabudowanym mimośrodem. Kosztuje to tam chyba sto pięćdziesiąt złotych. Jakoś tak. I po prostu go przymocuję. One też mają regulację yy, mocy wibracji. Yy, włączę Wam, pokażę, jak to działa. Yy, natomiast wyciszę to, bo to niestety jest głośne, no, hałasuje. To, te całe wibracje niestety hałasują. Ale zobaczycie, jak to sobie ładnie tutaj hopsa. Yy, to jakąś tutaj szuflę mamy. Włączamy maszynę.
O, zrobię tak bez cięć. Tyle tylko, że wyciszę ten dźwięk. Jak widzicie, mam tu trochę już piasku na, na rozsypywanego. Jakichś śmieci, popękanych tynków i innych takich. Ale jeżeli to mi przesieje do takiego stanu, jak tutaj mamy, taki naprawdę fajny, można go jeszcze raz przerzucić. Nie wiem, czy kamerka wyostrzy na tym. Można go jeszcze raz przerzucić, żeby odsiać ewentualne pozostałości tego kurzu, który jest. Bo to żaden problem przerzucić tego dwa razy przez to sitko. No tylko, tak jak mówię, tutaj trzeba dorobić blachy. Na początek blachy. A potem zobaczymy. Mam świadomość tego, że ta wiertarka może nie przeżyć tego za długo. Natomiast to nie jest moja główna wiertarka, to jest jakaś taka gdzieś tam leżąca. Już wiem, że działa, więc wiem, że robi to, co ma robić, czyli zależało mi najbardziej nie na odsianiu śmieci, które tutaj widać w wiaderku, bo odsiać śmieci jest najprościej. Najcię- najciężej właśnie odsiać to, czego nie chcę. Czyli nie chcę tego pyłu. Tego totalnego pyłku, bo to robi tylko zadymę. To nie piaskuje, to robi tylko zadymę. To zostawia kurz. No dobra, idę się bawić dalej. O, i tak to wygląda. Dołożyłem blaszki. Przyheftowałem je sobie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No dobra. Zróbmy teścik. Hmm, jakaś szufla, jakiś piasek.
Sam się przesiewa nawet bez, bez machania sitkiem. No dobra, zobaczmy, czy dalej będą. Fu, zadyma. Dobra, nadal jestem jakby niezadowolony z tego, co się dzieje, ponieważ troszkę tych kamyczków jednak przelatuje. Tam zostało dużo piasku, który musi zjechać. No dobra, wy tego nie widzicie. Pewnie na filmie tego nie widać, ale nadal mi kamyczki wyskakują górą. Yy, więc, co więc? Można by spróbować zrobić tak, żeby przyczepić wiertarkę tu z tyłu. Czyli wziąć po prostu dwie trytytki i może będzie inaczej. Dobra. Idę po mały wkrętaczek, przyczepimy z tyłu. Dobra, wiertareczkę przypiąłem z tyłu. Nie jest to jakiś szał ciał. Jeszcze ją dociągnę troszkę. Hmm? O. Troszkę ją dociągnąłem. A niewiele. No dobra, wydaje mi się, że nie ma różnicy żadnej. Nic to. Idę w takim razie odpalić znany sklep i zamówić silniczek do tego.
Dobra, na dzisiaj chyba tyle. Działa, działać będzie. Trzeba tu posprzątać, pozamiatać ten piasek, pozbierać to wszystko, te wszystkie śmieci. Spakować to na jakąś taczkę albo coś i przesiewać piasek na dworzu, bo ta zadyma tutaj, nie wiem, czy ją widać, pewnie jej nie widać. Aż mi chrzęści w zębach już, a jestem tu chwilę, naprawdę. No dobra, do zobaczyska.